Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Krzysztof Wolny. Szanowny Panie Stanisławie, czy świętowanie Chanuki to obrzęd satanistyczny przemieniający Sejm w jaskinię zbójców? No nie, z tego co wiem, to nie jest obrzęd satanistyczny, to jest obrzęd religii żydowskiej, w ramach praktykowania religii żydowskiej. Ta religia żydowska to jest właściwie taka historia narodowa podana w takim religijnym sosie. Ten sos taki raz jest zawiesisty, innym razem wodnisty. To zależy od momentu, ale Chanuka jest jednym z takich wspomnień, bo to jest wspomnienie, jak to odzyskali tam Żydowie chyba świątynię jerozolimską, zdaje się, no i trzeba było zapalić te lampy, świecznik trzeba było zapalić, a nie było oliwy. I tam jakieś resztki tej oliwy, parę kropel i cud się stał. Najwyższy sprawił cud, że z tych paru kropel oliwy to wszystkie te świece się paliły chanukowe. No i to na pamiątkę tego cudu to ta Chanuka jest. No, z Sejmu w jaskinie zbójców to świętowanie Chanuki. Sejm jest jaskinią zbójców. Tam, niezależnie od tego, czy tam Chanuka się pali, czy nie. Dlatego, że w Sejmie tam urzędują polityczne gangi. W Sejmie urzędują polityczne gangi, więc jest to jak najbardziej jaskinia zbójców, niezależnie od tego, czy Chanuka się pali, czy nie. Dzień dobry, panie Stanisławie. Wszystkiego dobrego w nowym 2025 roku. Zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. No dziękuję za to pytanie, za te życzenia, zwłaszcza że 30 stycznia idę do szpitala na dokończenie remontu serducha, to zdrowie się przyda. Ale czytam dalej. Mam banalne pytanie do pana. Czy jest związek z obecną sytuacją w naszym kraju, z poziomem naszej inteligencji czy intelektualistami? Proszę tego nie brać do pana, gdyż pan jest wyjątkiem, jeśli chodzi o intelektualistów. Będę wdzięczny za zwięzłą odpowiedź. No, przede wszystkim tytułem sprostowania. Ja nie jestem żadnym intelektualistą. Ja jestem felietonistą, takim publicystą. To nie jest intelektualista, to jest taki człowiek, którego można wynająć za pieniądze i on tam jakieś różne wygłasza napuszone opinie. To poziom naszej inteligencji rzeczywiście pozostawia wiele do życzenia. Jest inteligencja nasza się w znacznym stopniu, bo są wyjątki, nawet wśród intelektualistów, ale w znacznym stopniu się prostytuuje. Zwyczajnie się prostytuuje. A ci, co się nie prostytują, to nie są żadni inteligenci, tylko durnie. Po prostu durnie, co tam pokończyli jakieś wyższe szkoły gotowania na gazie, mają takie średnie wykształcenie, coś się wie, coś się nie wie i tak dalej. Także tak to wygląda. Pan Gregory Kasperski. Szanowny panie Stanisławie, kiedy obecnie Polskę zalewają produkty rolne z Ukrainy, między innymi zboża i cukier, naszła mnie taka generalna refleksja nad tym faktem, że w sferach bardziej nasłonecznionych, strefach bardziej nasłonecznionych i bogatych w opady deszczu generalnie łatwiej jest rolnictwu. Jak w takim razie rolnicy z kraju takiego jak Polska mogą sobie radzić z tańszą i wydajniejszą produkcją rolno-spożywczą, jak nie przez cła i ograniczenia w imporcie? Z innej strony każdy kraj przecież musi sobie zagwarantować bezpieczeństwo żywnościowe. Jakby nie patrzeć, to jesteśmy krajem rolniczym i wcale w nie najlepszej strefie klimatycznej. A cóż pan mówisz takie rzeczy, że w nie najlepszej strefie klimatycznej? Myśli pan, że jakbyśmy byli w strefie tropikalnej, to by było lepiej? Wcale nie. Strefa umiarkowana jest dla rolnictwa bardzo dobra. To nie wszystkie tam uprawy można tam kultywować. Na przykład ryżu nie można uprawiać. A na przykład w takich Indochinach, to jak byłem w Indochinach, to tam widziałem, że ryż 3 zbiory w ciągu roku. No ale to ryż. Natomiast tam pszenicy to już się nie da uprawiać. Jęczmienia już nie bardzo. Ryż owszem, tak, i 3 zbiory do roku, ale innych zbóż już niekoniecznie. Na przykład kukurydzy i tak dalej. A w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie pszenica, zalewają świat pszenicą. Kanada zalewa świat pszenicą. Jak byłem tam w prowincji Alberta, a przelatywałem nad prowincją Saskatchewan, no to prowincja Saskatchewan z lotu ptaka z 10 kilometrów to jest nic innego, tylko takie kwadraty o boku 1 kilometra, to są pola.
To są pola obsiane pszenicą. I tu po horyzont aż z 10 kilometrów. A w prowincji Alberta, jak byłem, no to widziałem na tych preriach, które są uprawne, bo są prerie nieuprawne, ale prerie są uprawne. Część prerii jest uprawna, no i tam co tam rośnie? Pszenica. Pszenica. Ciekawa rzecz, że tam wiosna późno przychodzi jeszcze w górach skalistych na przykład, i to w prowincji Alberta. Na początku czerwca jeszcze w jeziorkach takie to widać było, że już się roztapiały, ale jeszcze lód był. Także wiosna przychodzi późno, ale jakoś tamtejsi rolnicy zdążą z tym, także czasami żniwa w październiku się dopiero kończą, ale wszystko pozbierają i zasypują świat pszenicą. Bo Ukraina leży w umiarkowanej strefie, ponieważ ma bardzo dobre gleby czarnoziemne, no to przecież Ukraina była zawsze spichlerzem Europy. Także niech pan nie mówi takich rzeczy, że tu strefa klimatyczna. Jesteśmy w bardzo dobrej strefie klimatycznej. Natomiast jeżeli w przypadku importu ukraińskiego, no to co tam jest? Tam te produkty rolnicze importowane do Polski z Ukrainy, czy do Unii Europejskiej z Ukrainy, nie podlegają wyśrubowanym standardom. No i to jest przyczyna, nie dlatego, że tam jest inna strefa klimatyczna, bo przecież ta sama jest strefa klimatyczna, co i u nas, tylko standardy, czyli wymóg biurokratyczny. Biurokratyczny. No to trzeba zrezygnować z tych standardów wyśrubowanych albo stosować w stosunku do importowanych z Ukrainy produktów rolniczych takie same standardy, jakie obowiązują rolników tubylczych. No i tyle. Także niekoniecznie cła i ograniczenia, bo co to jest cło? To jest podatek nałożony na krajowego konsumenta. To jest podatek nałożony na krajowego konsumenta. I gangsterzy, którzy tam są biznesmenami, to właśnie liczą na to, że rząd, przekupią rząd i rząd ustanowi cła na przykład na wichajstry, dzięki czemu krajowi konsumenci będą musieli kupować droższe wichajstry produkowane przez nich. Ale przecież, niż na przykład produkowane przez Chińczyków. Dajmy na to, że chiński wichajster kosztuje 5 zł, a tu nasz wichajster kosztuje 10 zł. A dlaczego?
A dlatego, że w cenie tego wichajstra jest mnóstwo podatków, które ten nasz biznesmen musi zapłacić. Więc gdyby te podatki obniżyć, to nie trzeba było żadnych ceł stosować, ani ograniczeń importowych. Po prostu nasze wichajstry byłyby tańsze niż chińskie i tyle. Marzena. Dzień dobry. Mam pytanie odnośnie złotej myśli klasyka demokracji. Nieważne kto głosuje, ważne kto liczy głosy. Patrząc na wybory w Polsce, faktycznie trudno się z nią nie zgodzić. Jednak wybory prezydenckie w USA chyba pokazały, że jeśli się naród zjednoczy i podejmie działanie, to i liczący głosy nie dadzą rady. Pytanie, czy wygrana prezydenta Trumpa jest wynikiem mobilizacji głosujących, czy to jakaś rozgrywka na wyższych szczeblach typu niech już się naród cieszy, że Trump wygrał, a i tak to niewiele zmieni. No to pierwsze pytanie. No to, o co pani pyta, pani Marzeno, to jest ilustracja różnicy między demokracją, modelem demokracji kierowanej i modelem demokracji spontanicznej. Ta konfrontacja nastąpiła i w Stanach Zjednoczonych. To nie było tak, że tam, wie pan, przecież miała wygrać pani Kamala Harris. Taki był rozkaz. Tak było zatwierdzone. No ale jak pani słusznie przypuszcza, naród się zmobilizował. No i gdyby Donald Trump wygrał tam o włos, to pewnie by w dużym stopniu wynik zależał od tego, kto liczy głosy. Ale wygrał zdecydowanie. Wygrał zdecydowanie. No i to już tam liczenie głosów, już specjaliści od liczenia głosów nic nie pomogli. Także tak to wygląda. Tak to wygląda. A to, czy to niech się naród cieszy, że Trump wygrał, ale i tak się niewiele zmieni? Zobaczymy, zobaczymy. Na razie Trump, jeszcze Donald Trump nie objął władzy, więc tutaj bardzo takie buńczuczne zapowiedzi stosuje. Co będzie robił, jak obejmie władzę, no to się przekonamy. Czy pani podejrzenia były trafne, czy nie? I drugie pytanie. Wiadomo, że aby proponowane przez Trumpa i jego doradców ministrów zmiany zakorzeniły się w systemie i społeczeństwie, nie wystarczy czteroletnia kadencja. Na to trzeba co najmniej dwóch pokoleń. Czy społeczeństwo amerykańskie, jak również europejskie, społeczeństwo amerykańskie, jak również europejskie są już na tym etapie, że po zakończeniu kadencji Trumpa będą kontynuować ten kierunek zmian? No, Nie wiemy. Wie pani, tu chodzi o to, że Donald Trump, cokolwiek by o nim nie powiedzieć, to jedno wydaje się wysoce prawdopodobne, że on zahamuje postępy rewolucji komunistycznej w Stanach Zjednoczonych. I Stany Zjednoczone nie będą eksportować komunizmu do swoich wasali na świecie. To wydaje się pewne, chociaż nic pewnego na tym świecie pełnym złości nie ma, ale jeżeli cokolwiek wydaje się bardzo prawdopodobne, to właśnie to. Ale pamiętamy, że komunizm był, że tak powiem, wprowadzany w Stanach Zjednoczonych przez szkołę frankfurcką, która najpierw opanowała tamtejsze uniwersytety, a potem absolwenci tych uniwersytetów opanowali szkoły średnie i tak dalej, podstawowe, że to trwało ponad 50 lat. To trwało ponad 50 lat. Co najmniej dwa pokolenia. I odkręcenie tego też wymaga czasu. Czteroletnia kadencja nie wystarczy. Jest nadzieja, że obecny wiceprezydent, pan Vance, będzie, bo on będzie mógł przez dwie kadencje sprawować urząd prezydenta, ale to też za mało, bo tu pani przypuszczenie, że dwa pokolenia. Tak jest, tak jest. No i zobaczymy, czy jeśli chodzi o europejskie społeczeństwa, no to tu jest gorzej. Amerykańskie społeczeństwo jest trochę inne. Więc czego wyrazem są właśnie wyniki ostatnich wyborów prezydenckich. No, ale zobaczymy. Moim zdaniem żyjemy w bardzo ciekawych czasach, bo właśnie w tych czasach ważą się losy, jeśli nawet nie świata, to przynajmniej tej jego części, w której my żyjemy. Czy tu zwycięży rewolucja komunistyczna, czy nie? Ja mam nadzieję i życzyłbym wszystkim, żeby nie zwyciężyła. No to nie wszystkie życzenia się spełniają. I jeszcze trzecie. Czy Europa, Unia Europejska przyjmie ten sam kierunek zmian, które są zapowiadane w USA? Nie znam dokładnie sytuacji w Stanach, ale mam wrażenie, że na terenie Unii mamy do czynienia z większymi oparami absurdu niż w Stanach. Czy zmiany w USA wpłyną na Unię Europejską? Oby wpłynęły. Oby wpłynęły. Przekonamy się. Przekonamy się i w tym kierunku powinniśmy działać, bo to samo się nie zrobi. Musimy w tym kierunku działać, żeby te żeby ta kontrrewolucja antykomunistyczna, której początki w Stanach się dają zauważyć, żeby ona zawitała również do Unii Europejskiej.